Siemaneczko ziomeczki, w dzisiejszym odcinku będzie Among Us, ale w odwróconych kolorach i wszyscy będą mieć takie same niki. No i <laughs> będzie to taka hardkorowa gra, nie wiem, jak mi to pójdzie, ale wygląda to naprawdę kozacko i tak fajnie, fajnie, super, tak? I możecie się w ogóle przywitać, tutaj zielony, żółty, brązowy,
Siema.
Dzień dobry.
przywitajcie się. Tutaj.
Hejka, Tulenka.
Siema.
Hej.
Dobra, więc się przywitali, więc pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, no i w sumie zapraszam do oglądania.
Hej.
Dobra, więc startujemy gierę, jak widzicie, ziomeczki, <laughs> i w ogóle patrzcie na te dziwne kolorki, co to ma być. Dobra, jestem crewmate'em, jak coś to gramy na 7 osób, jest jeden impostor, więc może być trudno. No i najgorzej będzie jak, wiecie, na przykład kogoś <laughs> zabiją przy mnie, no i ja powiem na przykład, że jest to zielony, a zielonego na przykład tam w ogóle nie było i wtedy będą na przykład podejrzewać mnie, więc to będzie naprawdę słabe. Dobra, więc idziemy sobie teraz do tego, tutaj mamy taska w storage'u <laughs> i teraz patrzcie w ogóle na te kabelki, jakie to dziwny kolor ma. Na przykład ten chyba zielony to by był czerwony, a jest zielony. Nie mam pojęcia w ogóle, co ja tutaj mam mówić. Dobra, elektryku jestem, jest tu kilka osób, więc zrobię teraz taska. Okej, to się wyróżnia, trochę inne jest, ale wszystkie były niebieskie, ale to było takie trochę bardziej ciemniejsze, no i tego taska zrobiłem. Dobra, idziemy do górnego silnika i zrobimy taska. W sumie współczuję temu jedynemu impostorowi, bo gra mu się pewnie trudno, jak jest 7 osób i wygrać grę na tyle osób to jest trudno. No i wydaje mi się, że w tym odcinku będzie tak jedna albo dwie gierki. To zależy w sumie od tego, ile one będą tak właściwie trwały. <laughs> Te liście są jakieś, co? Jakieś takie niebieskie, takie dziwne, takie nienormalne, takie wiecie, takie bardzo dziwne, takie nierealistyczne, bo sobie właśnie włączyłem w kompie takie odwrócone kolory i właśnie takie mam odwrócone dziwne kolory. Okej, mam aż dwa taski, więc robimy. I tam chyba obok admina mam jeszcze kolejne taski. Dobra, więc tutaj robimy tak, żeby odkurzacz te liście porwał. I teraz mamy kolejnego taska. Halo. Kurde, jak ja nie ogarniam gry, jak mam takie dziwne kolory, serio. Trudno się tak gra, naprawdę wam mówię. Dobra, więc teraz idziemy do nawigacji. I tutaj mam chyba też dwa taski. O nie, kabelki. Nie lubię łączyć kabelków, nie lubię, nie lubię. Ale to zrobiłem. Okej, tutaj muszę wycelować w środek. Okej, więc zrobiłem i teraz lecę, lecę, lecę do admina, tak, do admina. I tam mam jeszcze jednego taska. Dobra, też muszę w sumie patrzeć na innych, co się dzieje. Ale tak jak mówiłem, w sumie mało mi to da, bo wszyscy mają takie same niki. Tak jak mówiłem, powiem na czerwonego, który Ja go widzę po prostu jako czerwonego, a tak naprawdę jest żółty. W sumie ja jestem żółty, a pewnie tak naprawdę nie wiem, kim jestem. <laughs> Brązowym czy coś w tym stylu. Dobra, muszę iść szybko do admina zrobić taska. I ktoś niech tam pójdzie do O2. Dobra, inni się tutaj tym zajęli, więc może pójdę tutaj, bo tutaj nikogo nie ma. A nie wiem w ogóle, ile czasu zostało. Dobra, ktoś tu zrobił. Okej, udało się nam. I teraz idziemy do security, okej. Security, lecimy sobie tam, tylko żeby nikt tutaj... W ogóle widzę, że teraz ten impostor nie używa w ogóle tych... Co ciało? Ciało przy kamerach, co jest? Dobra, zobaczcie.
Dobra, ja byłem z różowym.
Tak?
I z jakimś, chyba z czarnym jeszcze, no.
A gdzie byliście? Ja widziałem ciało, zaraz powiem gdzie.
Byliśmy przy adminie, przy adminie.
W adminie. I był biały tam też.
Ja teraz, było ten oksygen, to biegłem sobie z czarnym chyba to był. Z czarnym byliśmy w O2, a potem ja już sobie przez kafeterię biegłem, chciałem właśnie teraz iść na kamerę.
Mhm. A gdzie było ciało? A gdzie ciało?
Ciało było przy kamerach, ten jasno-niebieski taki. Zabity.
Przy kamerę.
A no to chciałem iść, czyli czerwony.
Mhm.
Ja chciałem właśnie teraz do kamery iść, bo już wszystkie taski zrobiłem.
Kamil...
Ktoś odpalił chyba tego sobateża, coś tam.
No tak.
I...
Oksygen był.
Saboteża. No,
No, ktoś to odpalił.
Ja byłem przy Kamilu i Kamil potem gdzieś
I wtedy
no.
poszedł.
ktoś tą osobę zabił, tylko nie wiem, kto to zrobił. Widzieliście, kogo na przykład nie było przy tych misjach?
No to...
Ja tylko widziałem Lenę i ciebie, Kamil, w adminie.
Przy mnie był...
A kogo nie widzieliście przy tych taskach?
To... No, w adminie...
Ciebie!
Ja Sugar chyba.
A widzieliście Stroka tam?
Ja też Sugar nie widziałam.
Ja byłam w adminie,
Ja...
Nie.
przepraszam bardzo.
Tylko to ja jestem żółty.
Strok, jaki ty masz kolor?
A no tak, no
Żółty.
Ok. No to ja cię nie widziałam.
to tak.
A kto jest zielony,
Ja byłem
A Sugar widzieliście?
ciemny?
Ja jestem zielona i
zielonym cieniem, to jest
Nie.
Czyli nie widzieliście Sugar i Stroka?
ja byłam w adminie przed chwilą.
I ciebie!
Nie, Stroka.
Aha.
Stroka widziałeś?
Ja Stroka widziałam.
No bo byliśmy w O2, jak ten oksygen się zrobił.
No.
No.
Czyli nie widzieliście Sugar?
I ciebie.
Tak.
Ciebie.
No nie, ja Kamila widziałem jak.
Mikołaj mnie widział.
No właśnie.
A jest jeden impostor, więc no, by mnie nie potwierdzał. Więc ja bym dał na Sugar.
No to...
No bez kitu.
Aha.
A gdzie
No bo jak jej tam nie było, a kogoś zabiła przy kamerach, tak mi się zdaje, nie?
Jaki Sugar ma kolor?
Po co
No to
Ale mnie nawet
A
Sugar chyba, nie?
przy kamerach nie było,
Sugar ma jaki kolor? Biały?
No to na.
halo.
Nie, niebieski.
A Sugar ma jaki?
A który to jest niebieski?
Sugar jaki?
Niebieski.
Pierwszy.
Granatowy.
Pierwszy.
Sugar, jaki ty masz kolor?
Jest pierwszy od prawej.
No.
Dobra, czyli żółty. Dobra, daję.
To na kogo?
Jaki Sugar ma kolor?
<laughs>
No właśnie.
Dobra, tyle powiem.
Granatowy.
A on ma odwrócone kolory, idiot.
No właśnie, on żółty.
Sugar! Sugar,
Głosujcie.
Więc
jaki masz
No to jaki
głosujcie.
kolor?
Sugar ma kolor?
No, dla nas to już będzie taki ciemno-niebieski.
No.
Ok.
No.
A dla mnie żółty. Więc głosujcie, zobaczymy, czy się udało.
Dobra.
Na skipa dał.
Zagłosowaliście, ja pierdolę.
<laughs>
Nie, o kurwa.
Czekaj, Kamil byśmy dali na Sugar, a on dał na skipa. Coś mi teraz ci
Dobra, czy...
A Sugar to nie jest przypadkiem ciemny zielony?
padłeś teraz.
Dobra, wyciście się.
Kurde.
Ja właśnie jestem ciemnozielona.
Dobra.
Co? Ona była ciemnym zielonym?
Co?
Mega się z wami gra.
O nie, <laughs> źle zagłosowaliśmy.
Ty jesteś ciemnozielona?
Ja nie mogę.
No!
Ale ta gra jest trudna.
Really?
Ja nie mogę.
Jak
Kto tak zbejtował?
Ja nie mogę.
To kogo my wyrzuciliśmy? Czemu ta osoba się nie odzywała? Co jest? Ej, wy mnie zabiliście!
To nieźle.
Co?
Jezu, co?
No mega się z wami gra, tyle powiem.
Ja nie mogę. Co, ja dopiero teraz się skapłem, że oni mnie
Zabawa na całego.
No dokładnie.
wyrzucili.
Nie wierzę.
Co?
Ta, co kogoś wkręciła.
Jezu.
Ja nie wierzę, ale zarobiła.
Nie, dobra.
Ja kogoś wkręciłam.
Ja nie mogę, co oni zrobili? No i <laughs> nie, ja nie gram nigdy na tych kolorach. Ej, <laughs> nie, oszukali mnie. <laughs> Ja nie wiedziałem, że ja jestem ten <laughs> pierwszy. Ktoś powiedział, że ten, że na mnie? I ja myślałem, że właśnie ten. Dobra, niech
Okej, a więc
<laughs> Dobra.
sobie powiedzą, co chcą.
żółty jest.
Nie, ciało leżało. A
No ale ty na oczach zabiłeś. Gościu, ja widziałam.
Żółty zabity jak coś.
pierwsza biegała tam różowa.
Żółty zabity jest.
I już tam leżał.
Żółty.
<laughs>
Nie.
Żółty.
Żółty przecież zabity jest, co oni mówią w ogóle?
Różowy.
Oni się
Ona pierwsza biegała do
Różowy.
na kolorach nie znają.
kamery i już tam leżało
Ja...
Nie.
ciało.
To jest żółty.
Ej, ale wiecie, że żółty zginął?
To jest żółty. No ja
Jaki żółty.
Nie.
Nie żółty nie żyje.
Ale teraz kolory. Ten chce przebyć jakimś prosem i...
Ja żyję.
No to jest cud, zaufajcie
Pierw wchodziła tam Zuza,
Wy się nie znacie.
mi.
pierw tam Zuza wchodziła,
<laughs>
Dobra,
a już tam ciało leżało.
Tak.
I potem wyszły, ja wyszłam i ciało jeszcze
różowy.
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 Jezu, ale dyskusja.
jeszcze Sugar jeszcze żyła. I potem wszedłeś ty,
Pierw
Różowy też nie żyje.
ja spojrzałam i było nieżywe.
ja biegłem za Zuzą, czyli różowym.
Gościu, ja widziałam!
Głosuj, ale nie wiem, zabiłaś kamerę, potem poszedł do reaktora.
Ale ja to widziałam. Nie zabiłam!
Ja wchodzę, tam już leżało ciało.
<laughs> Ale się kłócą śmiesznie.
Żółty, zaufaj. No i kurde, i zepsuliście.
Ciekawe, ciekawe, czy wygraliśmy, czy nie.
On śpiewa. Co?
Brawo! Brawo!
Okej, czyli chyba jest Strok.
To nie ja byłem, czyli ktoś inny wentował.
Albo nie. Nie mam pojęcia.
Czyli Zuza nie widziała ciała, ślepa była,
Ale
Oj, weź się nie
rozumiem.
proszę się wyciszyć, więc już im powiedziałem coś.
prowokuj.
No i właśnie zapomniałem, co miałem mówić. A, że ten, że to on, no, wiecie, o co chodzi, wiecie, no, nawet nie będę się powtarzał, bo wiecie, o co chodzi. Po prostu tam powiedziałem to, co powiedziałem i chyba zrozumieliście. A jak nie, to chodziło mi o to, no, wiecie o co? Chodziło mi o to, że ten, że tamten tego zabił. Co? Kto wygrał?
Dobra, łatwo było.
To jesteście
Strok
Wy jesteście
głupi.
wygrał?
głupi, naprawdę.
Ja.
Niebieski wygrał?
Skręcił mi kark, jak robiłam taski.
<laughs> Ja wygrałem.
Niebieski.
No niebieski.
Ale wiesz co?
Boże.
Bo chciałem zrobić report, co nie? A kliknęło mi się kamery, bo było wyżej report, nie?
On jest.
A chciałem
Tak, to był niebieski,
Ale ty głupi jest,
A ktoś...
dokładnie.
ale wy jesteście głupi.
powiedzieć, że no co zabija ciało, a kliknęło mi się kamery.
Dobra, dawajcie jeszcze jedną gierę. Ej, ale Strok?
Inni cię potwierdzili, że robiłeś te taski, a ty przecież tam zabiłeś przy tym.
No ja widziałem. Nie, bo to było tak, że ja miałem tego killa już naładowanego, nie? Chciałem zabić tego, co był na kamerach, a zamiast chciałem report, że to pierwsze co za, to wyłączyły mi się kamery.
A, dobra, ale się wycisz. Spokojnie. Dobra, więc gramy.
Ale się udało i bardzo łatwo, ładnie.
Kurde, wygrał stroga, ja nawet nie wiedziałem, że to on jakiś...
Dobra.
Ciekawe, jaki miał w ogóle kolor. Później się go spytam, jak nie zapomnę w sumie. A na początku chodziło mi o to, że oni mi powiedzieli, że ja zagłosowałem sam na samego siebie i nawet do mnie to nie dotarło, tylko dopiero potem do mnie to dotarło, gdy właśnie zobaczyłem, że jestem duchem, bo ja nie wiedziałem, na kogo głosuję. Dobra, tutaj zrobili. Okej, jeszcze został w adminie task, więc... <laughs> A, dobra, zrobili go, to nieważne. Dobra, mam tutaj do zrobienia jedną misję, chyba że dwa, czekajcie. Dobra, mam tutaj jeszcze z kartą i z tym pobieraniem, dobra. Szkoda, że nie jestem impostorem, ale jak chcecie, to mogę jeszcze zrobić taki drugi odcinek. Drugą taką część, jeśli byście chcieli. Tylko musicie napisać w komentarzu i nie wiem, ile łapek wbić, no nie wiem. Pod ostatnim odcinkiem wbiliście w sumie ponad 1000, więc 1500, żeby też nie było, że w jeden <laughs> dzień wbijecie 1000, więc macie właśnie taki challenge, możecie właśnie próbować. Okej, ja sobie łączę kabelki, zielony do zielonego. O nie, o nie, szybko, szybko, dobra. Cyk, bo mnie ktoś tutaj zabije. Dobra, tutaj w elektryku nikogo nie ma. Szybko lecimy tam ten, robić tam taski. Czekajcie. A! Dobra, jestem głupi, bo to jest w reaktorze, a ja w ogóle idę do O2. To ja też nie myślę. Dobra, zrobili to, to w sumie nieważne. Okej, więc idę do kafeterii. W ogóle jakoś dziwnie tę misję robię. Zamiast zrobić wszystkie misje koło siebie, to ja idę na drugi koniec tej misji kolejnej, co mam obok siebie. No, wiecie, o co chodzi, po prostu nie robię tych misji, które mam koło siebie, tylko robię te misje, które są po prostu <laughs> najdalej ode mnie. Po prostu nie myślę i tyle. Dobra, więc robimy tak. No halo, te liście się nie chcą właśnie dodać. Tak na komputerze czasami mi się gorzej gra niż właśnie na tym, niż na telefonie. Okej, teraz mam iść do storage'a, zrobić tutaj taska na dole i później mam chyba jeszcze u góry. Okej, wyrzucam śmieci. Wyrzuciłem. I teraz idę właśnie... O, tutaj był w ogóle zielony, to on potwierdzi, że jestem uczciwy, bo widział mnie przy wyrzucaniu śmieci. Więc w sumie on będzie mógł potwierdzić, że jestem uczciwy, więc spoko. Okej, tutaj zrobiłem i teraz idę jeszcze do elektryka, czyli tą prawą stronę tej mapy mam już załatwioną, więc jest ok. Elektryku robimy tego taska z tym. Dobra, zrobiłem i teraz idziemy do reaktora, bo mam tam aż dwa taski i jedną przy kamerach. Aha, jeszcze mam tam w nawigacji, pojawiła się. No i zobaczyłem znów ciało. Okej, więc...
Dobra.
To tak, ja widziałam teraz, jak zielony był. <clears throat> Stał koło żółtego.
I żółty właśnie zginął.
Mhm.
Ja chciałam powiedzieć, że ciemny zielony i żółty są czyści.
Tak.
W sensie ciemny zielony jest czysty, bo żółty już nie żyje.
Co?
A ja jestem ciemnym zielonym, czy jak?
A
Tak, ale ciemny zielony był koło żółtego stał właśnie i...
No, ja teraz ciało zgłosiłem, a ona mnie widziała przy wyrzucaniu śmieci, że zrobiłem tego taska.
No, to prawda, zielony jest czysty.
Aha, no dobra.
A ja teraz zgłosiłem ciało.
Ciemny zielony.
Okej, ja też jestem czysta, bo waliłam meteoryty.
No to tak.
A strok?
Ale na jaki ty masz kolor?
on nie żyje, ja byłem na...
A!
Czerwony.
<laughs> Nie, rozróżniam.
No ja byłam w tym.
No.
Dobra. A brązowy?
Nie pamiętam gdzie.
Ciemny?
No ja jestem biały.
Ale co to jest brązowy?
Byłem nawigacji.
A czarny, a biały?
No ja mówię, że byłem w nawigacji, tak?
No ale jest taki brązowy i biały. Ten po prawej
No ale...
Brązowego nie ma.
stronie brązowy, a po lewej stronie biały. A biały
Jaki
No to ja biały byłem w nawigacji.
to jest czarny, biały to jest czarny chyba u mnie, tak mi się zdaje.
O.
No tak, no to czarny.
No to kto w końcu?
No to ja.
Czyli wydaje mi się...
No to Vici, gdzie ty byłeś?
O, Vici, gdzie byłaś? O, właśnie, o to jest pytanie.
No właśnie nie pamiętam.
Właśnie.
<laughs> Ta, nie pamięta, no.
<laughs>
Uciekła wentem tam od kamer.
Ona czyściła wenty.
Mhm.
Dobra, mi coś śmierdzi, Vici.
Ja w adminie byłam, wenty robiłam. No ja wiem, że ciemny zielony jest czysty, ja jestem czysta, więc
No to kto?
Laura raczej...
mam 4 osoby do wyboru.
Zuza, jaki ty masz kolor?
Laura jest czysta, ja mam różowy.
Okej.
Kurde, krem sobie...
A Sugar?
No właśnie.
Ja teraz jestem w Medbayu.
Okej. No nie wiem,
A jaki masz kolor?
Okej.
jest tylko jeden impostor, więc nie wiem, może na razie skipnijmy.
Ale Vici podejdzie, bo ona nie wie, gdzie niby była, co nie?
Dobra.
No dobra, ale poczekajmy. Jest jeszcze 6 osób, a jeden impostor.
Ok. Czekajcie, bo mam krem na rękach, już głosuję.
Dobra, więc gramy kolejną ten.
Dobranoc.
Ja ogólnie w Amongu jeszcze nie umiem robić tego, że po prostu nie umiem podejrzeń, że na przykład nie umiem komuś, no nie wiem jakby to powiedzieć, nie umiem się tłumaczyć, jak ktoś mnie obwini, bo nie umiem, jak jestem impostorem. No i też nie umiem zadawać takich dobrych pytań, żeby dowiedzieć się, to jest po prostu, wiecie, takim pewnym impostorem. Nie umiem tak zadawać, ale się uczę. Oglądam właśnie odcinki innych youtuberów, na przykład oglądałem ostatnio ekipę Freeza, jak gra właśnie w Among Usa i fajnie się ogląda Among Usa u nich i się trochę poduczyłem, ale się nic nie nauczyłem, no bywa i tak, ziomeczki. Dobra, więc tutaj w reaktorze robię tego taska. Ej, teraz mi się łatwiej tą misję robi, bez kitu wam mówię. Pomarańczowy na białym tle jest bardzo łatwo rozpoznać. Ten task jest teraz o wiele prostszy. Są też plusy. <laughs> Są też plusy tego, tylko teraz <laughs> popatrzyłem trochę źle, pod innym kątem. <laughs> Tak, jest to najprostsza misja.
Dobra, cyk. Szybko, szybko, zrób to. Dobra, nie robię tego. <laughs> Dobra, zrobili to, a ja mam tu jeszcze taska. <laughs> Nie wiem, co ja robię. Nie wiem, co ja robię. Jednak te kolory są za trudne. <laughs> Nie gram nimi już chyba nigdy. Chyba że wbijecie łapkę. Ej, jak zrobię tą misję, to chyba wygrywamy. Chyba ja tylko tasków jeszcze nie zrobiłem. Chyba. Dobra, szybko teraz zrobię. I co, błędnie zrobiłem? Nie, nie, nie trolujcie mnie. No nie. Jak to źle? Oni odpalili to w O2. Ja powiem, że robiłem im tego taska, to może mi wybaczą i nie będą mnie ten podejrzewać. To było tak? Okej. Pyk, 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 pyk. Zrobiłem. Udało się! Wygraliśmy!
No.
To był.
Kto był impostorem?
Ale Mikołaj, jesteś mało IQ player.
Ja, ja właśnie mnie
Mikołaj drugi raz był?
A wiesz, co mógł zrobić?
tak,
Było chyba 4 osoby na kamerze.
Co?
Każdy był taki sam nick mógł zabić i nie wiadomo, kto by to był. O nie, osoba po lewej stronie stoi przy kamerach.
<laughs>
ale jakby, a dobra.
Dobra, więc tyle będzie w tym odcinku, bo już mnie oczy bolą od tych kolorów. Więc jak wam się taki odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!
Pa.